Hejka! Zostawiamy łapkę w górę na samym początku i piszcie w komentarzu, czy czujecie już klimat świąt, bo ja nie mogę się doczekać następnego odcinka świątecznej serii, bo będzie stała już tu za mną choineczka. Nasze świąteczne miasteczko powoli się zapełnia. Ostatnio pojawił się kościół, a teraz doszła jeszcze plebania naszpikowana księżami różnymi. Niektórzy z nich są dosyć dziwni. Oczywiście zostali stworzeni przez Was. Mam nadzieję, że któryś z nich udzieli ślubu Cassie. Oprócz tego pojawił się salon lodowy Sopelek. Właśnie ten salon wybrali widzowie wraz ze mną na dzisiejszym live'ie, który znajdziecie w zakładce na żywo u mnie na kanale, tak jak i wszystkie poprzednie. Ale po kolei, moi kochani, najpierw musimy uporządkować życie Cassie i jej przyszłego męża, Erwinem, który nie może się już doczekać ślubu, ćwiczy już rolę przyszłego męża, pomaga nam w porządkach w naszym hotelu. Tutaj siedzi Jan razem z Gwiazdką, córką Jana i Sary, a ja zapraszam Was na urodziny Gwiazd, która bardzo szybko rośnie i już niedługo będzie poparzała po hotelu na nóżkach, a nie na czworaka. Gwiazdka dorosła, o, jaką fajną ma fryzurę, przepiękną. I będzie niezależna, a i to nam się doprawdy przyda, żeby ona była niezależna, bo mamy naprawdę pełne ręce roboty. I zaczniemy od tego, że Cassie poprosi Sarę, żeby została jej druh. Scarlett zostanie w orszaku ślubnym. Oczywiście Robin również zostanie jej kolejną druhną, a teraz udajmy się do księży na parafię. Na pierwszy rzut oka to dom księży, plebania wygląda bardzo skromnie. Ja w sumie nie pomyślałam, że jest druga w nocy, nie? O Boże! Księże Leszku, proszę się uspokoić! Ksiądz jest księdzem, nie wolno flirtować. Wszyscy stoją w ogóle na zewnątrz, ale pukaj. Gdzie wy przyjmujecie petentu? Ej, no patrzcie, mają tu całkiem skromnie. O, prezenty już otworzyli, nie czekali do Wigilii. Normalnie, patrzcie, mają łóżka przydzielone. Dobra, i którego księdza wybieramy? Ja w sumie nie wiem. W sumie to tylko ksiądz Adam, z tego co widzę, nie, Stanisław i ksiądz Adam podeszli. Próbujmy poznać i tego, i tego i zobaczyć. Pożar! O matko! Leszek! Razem z Zenonem proboszczem właśnie się palą! I Leszek był tym księdzem, który tam flirtował. Ja nie wiem, czy to Bóg ich właśnie nie kara za jakieś flirty, może za jakieś ich grzechy. Dobra, idź ich ugasić. Co się tu odwala, ty? Ja nie mogę! Normalnie księża się... Ale ej, czekajcie, widzowie, to jest turbo dziwne. Jak oni mogli się podpalić obydwoje w dwóch różnych miejscach?
Ej, może serio to jest jakaś kara za grzechy? Cassie gasi właśnie! Ej, wszyscy się przejmują z wyjątkiem Zbychu księdza. Zbychu ksiądz, jakby Zbychu ksiądz jest nawet niezadowolony, że ich ratujemy. Myślicie, że to on ich podpalił? Ej, gościu, ty się palisz, ale stoisz niewzruszony. Zawdzięczam ci życie. Nie ma słów, które mogłyby opisać moją wdzięczność. Serio, nigdy tego nie zapomnę. I z tym Zenonem proboszczem mamy zgodność charakteru, więc może on powinien zostać, słuchajcie, naszym księdzem udzielającym ślubu. Poznajmy go, zaprzyjaźnijmy się z nim najpierw. Poproś o zostanie udzielającym ślubu. Zobaczmy, czy Zenek się zgodzi. Ej, przepraszam bardzo, ja muszę... Ej, co się dzieje na tej parafii? Dlaczego on się myje? A ten Zbychu normalnie stoi <laughs> obok sobie, patrzy niby na telefonie, ale tam oko na pewno mu ucieka. Boże, jedyne, <laughs> musimy stąd jak najszybciej wyjść, bo tu się dzieją jakieś dziwne rzeczy. Okej, czy wy to widzicie? Dobra, co się tu dzieje? Dobra, wychodzimy stąd. Dzieją jakieś dziwne rzeczy na tej plebanii. Do tej pory Erwin spał sobie tutaj u siebie. Co prawda trochę ma słomy na ziemi, ale to mu nie przeszkadza. No i po ślubie zamierzam ich wyprowadzić. O, poczekaj, przeczytajmy wiadomość od niego. Pewnie będzie jak... O, nie twierdzę, że nie ma lepszych współlokatorów ode mnie, ale Cassie jest 100 razy gorsza i to nie napisał Erwin, tylko podłożyła karteczkę mu. Robin jakby chciała zniszczyć ich związek, może jest zazdrosna, kochani, nie wiem. Tak czy siak, planujmy razem weselicho. Zenon proboszcz udzieli im ślubu, Scarlett będzie niosła kwiaty, obrączki będzie Sara. Ja w ogóle kliknęłam, że ten ślub ma być natychmiast, jaka jestem powalona na łeb. No dobra, trudno. Moi kochani, trudno, może jeszcze zdążymy to jakoś uratować, bo na szczęście ceremonia ślubna może trwać dosyć długo. Ten kościół widzieliście już ostatnio na ślubie Sary i Jana, ale na jednym z ostatnich live'ów wraz z widzami zrobiliśmy zupełną metamorfozę i zrobiliśmy tutaj coś w stylu sali weselnej na zachrystii, gdzie jest parkiet, no jest tak ładnie, ale skromnie. Tu nawet jest łazienka taka zrobiona i póki co dałam tutaj fotel i to do metamorfoz, bo my musimy parę młodą odstrzelić, ponieważ Cassie no, ma strój taki, jaki ma, nie powinna mieć takiego stroju i Erwin to w ogóle wygląda strasznie. Boże, ksiądz się myje, okej, rozumiem, przed ceremonią się myje. Chciałam powiedzieć, żebyśmy zaczęli od tego, że Scarlett zrobi jakąś suknię ślubną na szybko dla Cassie. Ej, ślicznie! Boże, widzieliście to? Jaką suknię ona jej wymyśliła? Zachowaj, zachowaj styl. Jezu, mamy już, słuchajcie, suknię idealną 10 na 10. Teraz czas tylko na fryzurę. W tym czasie już powoli przygotowujemy wszystko do tego ślubu. A no i Sara robi nową fryzurę dla Edwina na tą ceremonię. Nie, Sara, nie.
Nie, dobra, Erwin będzie wyglądał okropnie, bo ona mu zrobiła zakola, już dwa razy mu zrobiła najgorszą fryzurę, jaką mogła. Kto chciałby z własnej woli zrobić sobie fryzurę, ale po prostu zrób mi zakola. Kto idzie do fryzjera i mówi, poproszę zakola. Goście już czekają, ksiądz jest nawet, stoi, ty. A chłop się zaciął i nie może zrobić. Dobra, trudno, kochani, musi tak być, bo już naprawdę robi się bardzo późno. Cassie, bierz swojego zakolaka i bierzcie ten ślub. Najważniejsze, że jest... Przepraszam bardzo, może pan zachować powagę? Jest ksiądz Zenon, który im tego ślubu udziela. Są goście. Boże! Przepraszam bardzo, co tu się odwala? Dobra, są goście. Jest no nawet organista, kochani. Dobra, dobra, działa to, kochani, Zenon im udziela ślubu. Ej, pierwszy raz robię w Simsach ślub z księdzem. Nie sądziłam, żeby, wiecie, nie wpadłam na ten pomysł, żeby zrobić księdza i poprosić go, żeby został udzielającym ślub. Obrączka, o mój Boże. Ej, ale czemu on wygląda na totalnie znudzonego tą sytuacją? Nie no, pięknie, moi drodzy, pięknie. Goście klaszczą. Teraz on jej zakłada obrączkę. Dobra, jest pocałunek. Ej, ten ksiądz był złym wyborem. Czemu on tak robi? Kto... Jakby, wyobraźcie sobie, że bierzecie ślub, składacie przysięgę małżeńską, a ksiądz robi...
Ah.
Ksiądz
Ah.
jest chory na głowę chyba. Ej, dobra, ale udało się. A ten aż przysiadł z wrażenia. <laughs> Ty, czajcie, jak przysiadł z wrażenia. Dobra, zaczynamy ucztę, proszę się częstować. Ej, nawet się tutaj wszyscy mieszczą, o dziwo. Cassie teraz daje przemówienie, jak to poznała, opowiada historię, jak poznała swojego męża. A on w ogóle jest jakiś taki, no nie wiem, ten chłop to <laughs> wygląda jak ofiara losu totalnie. Ej, no świetnie się bawią, muszę przyznać, że to jedno z lepszych wesel, chociaż myślę, że mogło być jeszcze lepsze, gdybym nie odwaliła z tym, że słuchajcie, że od razu dałam ich tutaj na to wesele, nie? Wszyscy się bawią, tańczą, w ogóle wiecie, zabawa, a chłop stoi z tym talerzem całe wesele i uśmiecha się jak głupi do sera. Dobra, w końcu tańczą pierwszy taniec i nie mamy tylko tortu na tej ceremonii, ale już tego, słuchajcie, nie zmienię, bo zapomnieliśmy ogarnąć ten tort. Udało się, kochani, musiałam zresetować grę. No oczywiście, że bierzemy go, o super, że miał 20 tysięcy, bo to oznacza, że będzie ich stać wybudowanie domku. Sara go właśnie żegna i dziękuję za to, że był jej lokatorem. A więc Cassie z Erwinem przeprowadzają się, wydając na to niemal całe swoje oszczędności. Zostało im 11 tysięcy i są bez domu, bez dachu nad głową, no znaczy w sklepie mogą spać, Ale słuchajcie, dzięki dodatkowi, który swoją drogą ja bardzo polecam, bo go uwielbiam, dodatek dochodowe hobby, on ma nawet miniaturkę inną niż wszystkie i to jest mój top 2 dodatek, jeżeli chodzi o wszystkie dodatki ever. Możecie go kupić na Instant Gaming na promocji, a będą jeszcze lepsze promocje, bo niedługo świąteczne wyprzedaże. Więc linka do Instant Gaming macie w opisie, jak i inne gry, więc jeżeli chcecie kupić komuś lub sobie jakąś grę na święta, to wbijajcie na Instant Gaming, linka macie w opisie. No kocham ten dodatek, bo dzięki niemu Cassie będzie mogła razem z Erwinem zamieszkać u siebie na działce w sklepie. No i my oczywiście spróbujemy im zrobić taki mały domek. I no cóż, będą musieli jeść na samym początku posiłki z mikrofali, no bo na nic innego ich nie będzie stać. Przydałoby się coś do rozrywki, ale zostało mi tylko 200 simoleonów i nie wiem, co bym mogła im dać. <gasps> Jezus! Ty, stać nas na jakiś bardzo stary telewizor. Bierzemy piękny, mały domek. Nie wygląda on najlepiej, ale on jest tylko do momentu, aż oni zarobią na tym sklepie, bo wtedy odwalimy im równie mały, ale na pewno o wiele lepszy domek niż ten tutaj. Zostało 200 simoleonów. Zobaczmy, co macie w ekwipunku. Czy wy coś w ogóle macie? Nowożeńcy, to jest gołodupiec. On nie ma nic oczywiście. Cassie. O, ma swój bukiet ślubny. Bardzo fajnie. To już będzie jakaś ozdoba, prawda? Tutaj pięknie jest akt ślubu. O, to trzeba się pochwalić. Kliknęłam sobie w zakładkę Mała firma. Następnie wybieramy, słuchajcie, kasę, którą postawimy tutaj. No dobra, zarejestruj wobec tego małą firmę i będzie się nazywało to Sklepik Świąteczny Cassie i... O, nie mogę dać Edgara. <laughs> Widzicie, on nawet nie może zostać tutaj dodany. Przeglądaj i kupuj przedmioty, to przede wszystkim, a następnie z tego co widzę, to dzieci mogą tu malować, robić ozdoby. No dobra, otwórzmy sobie wobec tego naszą firmę i zobaczmy, czy ktoś się w ogóle pojawi i jak to wszystko będzie wyglądało. Dobra, rozpalę tutaj ogień. Pojawił się pierwszy klient, z czego się bardzo cieszę. Gość ogląda sobie babeczki. Boże, Erwin właśnie mu wlazł do kibla, nie wierzę w niego. Ej, dobra, ktoś maluje obraz, nice. O, ksiądz Stanisław zadzwonił, złożył życzenia z okazji ślubu. Miło. Kochani, widzę pewną niedogodność, bo jak mieliśmy ten zwykły sklep, to można było sprzedawać dosłownie wszystko, a tutaj to oni kupują tylko rzeczy tutaj właśnie z tych lodówek. Oj, Scarlett, nie teraz, nie idziemy teraz do baru, właśnie otworzyliśmy pierwszy sklep. Dobra, niech ona zrobi wobec tego wypieki i z tego co widzę, to w tej naszej firmie oni kupują tylko wyłącznie przedmioty umieszczone na firmowych postumentach, stojakach i półkach. A my tutaj nie mamy tych postumentów za dużo, firmowych, takich, wiecie, ikonicznych. Mamy tylko tą lodówkę, dlatego oni niemal natychmiast wszystko wykupili z tej lodówki właśnie. I nie podoba mi się to za bardzo, bo tak jak te wszystkie pamiątki, to ja mogę po prostu, no, poprzestawiać, nie? Na przykład te figurki tutaj poprzestawiać na te półki w ogóle.
To gorzej jest z obrazami, bo tych obrazów poprzestawiać nie mogę i nie mogę też wystawić ich na sprzedaż tutaj u nas w sklepie. Więc nie do końca się sprawdza ten system, który tak do tej pory wychwalałam z tym naszym świątecznym sklepem. Te babeczki, te wypieki to naprawdę bardzo szybko się rozchodzą. Erwin, Edwin, Edek przydaje się do naprawy czego. Ej, przepraszam bardzo, księże Radosławie, jak ona może ci się podobać? Ona jest twoją parafianką. Ona nie powinna ci się w ogóle podobać. Uuu, te wypieki to im się najbardziej podobają z tego wszystkiego i słuchajcie, bardzo dużo sprzedaliśmy babeczek i tak dalej. Kolejne sprzedaliśmy, kolejne! Zarobiliśmy aż 1500 simolonów, to jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Plus mamy już 5000 na koncie, więc ja myślę, że na spokojnie możemy się starać o dziecko z Erwinem. Pamiątki oczywiście zachowałam. Każę mi się starać o dziecko. Proszę bardzo. I teraz każę im się po prostu przeprowadzić na jakąś taką malutką działeczkę, skromną, może w centrum miasta niech zamieszkają. I widzę już, że widzowie zaczęli robić jadłodalnię i ja was, kochani, proszę o jadłodalnię dla ubogich simów do 40 tysięcy. Będziemy również wybierali najlepszą z nich na następnym live'ie. I znalazłam taki oto uroczy domek pod hashtagiem. No i proszę, znowu tu jesteśmy w naszym sklepie, tym razem znowu w sklepie i zobaczymy, czy tym razem zarobimy trochę więcej, ale zanim to nastąpi, to ona musi tutaj uzupełnić asortyment. Ej, chyba jest w ciąży, chyba jest w ciąży! I zobaczcie, ile tu jest różnych przedmiotów i dopiero teraz my możemy, tak jak po Bożemu, dać wszystko to na sprzedaż. Te kwiatki, wszystkie ozdoby, które tutaj są, te obrazy, których wcześniej nie mogliśmy dać na sprzedaż, rękodzieła zrobione przez was. Jest oficjalnie Cassie w ciąży. Ja już wszystkie możliwe przedmioty ustawiłam, żeby były na sprzedaż. Zaprosiłam jej mężulka do pomocy. Dawaj, rozpalaj tutaj. Zatrudnimy sobie świątecznego Shreka. Trzeba zaprojektować również specjalny, słuchajcie, strój do pracy, żeby ładnie to wszystko wyglądało. Jak super! Oh my god, oh my god. Marżę ustawimy tylko na 25%, bo ja nie chcę, żeby to było jakoś drogo. To ma być przystępnie dla każdego. No jest 9 rano, moi drodzy. Otwórzmy sobie i zobaczmy, ile zarobimy w takiej formie tego sklepu, bo mi się wydaje, że to będzie lepsze. Zainwestujmy, słuchajcie, też w promocję i zatrudnimy jakąś gwiazdę, żeby nam śpiewała. Jest to nasza Sara oczywiście, dlatego się tak śmiałam. Sara przyszła jako artystka sceniczna wspierać. O, bardzo dużo klientów się pojawiło, no i kupujcie. I to będzie fajne, że oni będą po prostu kupowali wszystko, co tutaj jest. Zaczynając od wszelkich pamiątek, pierdółek, rzeczy powieszonych, postawionych i w ogóle. Zadecka z podziwem ogląda te rękodzieła. Kolejna klientka i ona chce kupić, słuchajcie, przetwory w słoiku. Nawet Robin coś chce kupić, bardzo miło. Idzie nam coraz lepiej i mamy coraz więcej klientów. Pracownik nasz pracuje, Wszyscy pomagają. Dobra, moi kochani, no już jest godzina 20. Ja myślę, że możemy na spokojnie zamknąć. I zarobiliśmy, wow, 900 simoleonów, czyli jednak nie miałam racji. Bardziej opłacało się otworzyć ten sklep z dodatkiem własny biznes. Ale spokojnie, planuję w tej serii otworzyć jeszcze jeden świąteczny sklep. Na razie ten zostawmy tak jak jest, żeby była taka różnorodność. I przetestujemy go niebawem w praktyce. A tymczasem niech Cassie zrobi sobie normalnie w toalecie test ciążowy. I tak, jest w ciąży, udało nam się. Właśnie mu powiedziała. Dobra, pamiątki rodzinne właśnie powiesiłam i ja myślę, że Cassie powinna sprzedać tą małą firmę, którą tam niby otworzyła, bo to się nam nie sprawdziło. I bardzo się cieszę, że ułożyliśmy im szczęśliwie życie dwóm niezależnym lokatorom w naszym hotelu. Co nie do końca było takie proste, bo czasami wszystko mam wrażenie, że idzie pod górkę. No ale nie mogę się doczekać kolejnej części świątecznej serii, bo teraz w końcu zajmiemy się za metamorfozę. Pod hashtagiem święta Pia dodawajcie jadłodalnie dla ubogich simów, jakieś świąteczne domki do zamieszkania dla przyszłych rodzin i napiszcie, kto do tej pory jest waszym ulubionym bohaterem.